Brawo, Maksiu, Maksiu! Brawo! Dziwnie się na wyjeździe wygrywa. W drugiej połowie zobaczyłem sens k***a tej roboty.
Po Koloniu, sobota rano, wczoraj żeś Liga oglądał.
No wczoraj akurat nie oglądałem Ekstraklasy, chociaż y, miałem zakusy, bo na ławce trenerskiej dwóch moich kolegów, czy to z jednej strony Waldek y, Fornalik, czy, czy z drugiej strony nasz, nasz Adi Siemieniec, no ale no nie, nie, nie dałem rady wczoraj oglądać.
Kurde, no Adi liderem Ekstraklasy, no. Du- duża sprawa.
No wielki szacun, wielka sprawa, no bo jakby tak po dwóch kolejkach był liderem, no to tam jeszcze y, wiadomo, że nie robi wrażenia, ale już tych kolejek jest naście, więc, więc, więc y, no szacun wielki, no kibicujemy mocno.
Znów możemy tylko powtórzyć, że pamiętam rozwoju, bo jak żeśmy tu jechali na zbiórkę, to jak zwykle fajna rozmowa z nim, taka poranna.
No, no nie ma co ukrywać, no, że jesteśmy w stałym kontakcie z Adim i, i z sobą, sobą rozmawiamy i przez telefon, jak już te rozmowy są, to są prowadzone zawsze w fajnej atmosferze e, i, i się pośmiejemy i coś tam poopowiadamy i on zawsze powspomina i pracowników tutaj klubu i, i trenerów i on zawsze też sentymentalnie podchodzi do, do naszego klubu.
Czarek, zapunktujemy coś wreszcie na trawie.
Tak, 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 dzisiaj tak, to jest ten bo
Mówisz, czemu tędy idziesz?
No kofeinowo mi się.
To że drugi najdłuższy wyjazd w sezonie, nie? Bo dalej to chyba tylko do Kłobucka.
No, zaliczony, no także jeszcze nie zaliczony, bo trzeba rozegrać mecz, ale oby był zaliczony.
Oby był zaliczony co najmniej na ocenę dostateczną.
No, tak na to liczymy wszyscy.
Czego się tu spodziewamy?
Trudnego meczu, tak jak każdego w tej lidze. Emocji do końca, dużo zwrotów sytuacji, akcji, tak jak w każdym meczu i, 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 i...
Ciężko tu patrzeć na to, że Unia tylko w trzech meczach punktowała, nie ma to znaczenia.
Tak, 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 tak.
Jak tu, jak tu Unia Dąbrowa Górnicza przegrała, to pokazuje, że będzie ciężko.
Tak. No też w tamtym sezonie jeszcze za, za trenera Tomka też przegraliśmy tu jeden zero, także tu nie ma łatwych spotkań, także musimy walczyć, dać siebie wszystko, pokazać siebie w najlepszej wersji i wtedy to będzie na pewno dobre.
No.
Jak boisko?
Lepsze niż ostatnio, ale rewelacji nie ma.
Bo zwilżone.
Co by nie mówić.
Kurde, myśmy dawno na trawie zwykłej nie zapunktowali, nie? Bo jedyne punkty wyjazdowe w tym sezonie to na Rapidzie ze Spartą, więc
Zgadza się. No. Ciężkie tereny, no, co tu dużo mówić.
przedostatni wyjazd w tym sezonie, to w tej rundzie, w tym roku, to fajnie by było zapunktować, nie? Bo
Myślę, że damy radę.
Szymon, będziesz mył laptopa.
Tak, tak, to jest moje biuro, biuro. Wyjazdowe biuro, biuro polowe. Także
Kamyk Office.
Kamyk Office.
Żebyśmy pokazali wersję najlepszą samych, jaki jesteście, chłopaki. Wierzcie mi, to już nie może dzisiaj być taka drużyna juniorska, gdzie jeden się zapomni, drugi czegoś nie zrobi, ten nie doskoczy, ten coś zrobi. Naprawdę musimy zagrać mecz dorosłych seniorów, którzy wiedzą, po co wychodzą na to boisko i mają zrobić robotę.
Co odmierzasz?
Mam wrażenie, że bardzo daleko jest karny.
Ciekawe. Tu dla bramkarza chyba dobrze, nie?
Obojętne.
Gorzej jak my byśmy stąd strzelali. No ale serio daleko.
Ale boisko fajne.
Ostatnio się śmialiśmy, że tu piasek z Cetniewa jest.
A teraz no, a teraz tu jest pięknie. Mógł mi z buta wypaść.
Masz nową bluzę?
Tak. Nowy sprzęt dostałem, także pięknie. Regularnie dostajemy, także wszystko pięknie.
Trochę inny, nie?
Inny, inny pasek jest. Tak sobie nie zauważyłem, dzisiaj dopiero zauważyłem, bo tak nie patrzyłem za bardzo na to.
Nie wiem czemu tak jakoś młodziej wyglądasz.
Tak?
No tak, nie wiem, nie wiem czemu.
Dziękuję. Jeszcze jakbym się ogolił, to młodzieżowiec kolejny w kadrze. Dobra, leję się.
Jak tam, Szymon, jakieś nowe dane z G P S-ów?
Yy, wiesz co, jakby no nowe dane, no my co mecz mamy nowe dane, natomiast mm, natomiast mamy zawodników, którzy widać, że są na, nawet na poziomie pierwszej ligi Ekstraklasy mogliby rywalizować.
Nowe wnioski, może tak. W jakich parametrach?
A W parametrach sprintów i przebytego dystansu, no i przyspieszeń, w sensie no w sumie w każdym parametrze. E, natomiast są też zawodnicy, którzy widać, że dołączyli do nas późno, po kontuzjach i jakby no ich, ich wyniki G P S-ów pozostawiają dużo do życzenia jeszcze. No ale dobrze, przynajmniej mamy dane i możemy na nich bazować. Nie?
Domino, tekst bazy już umiesz na pamięć?
No, musiałem się trochę poduczyć.
No to... No to mam nadzieję, że dzisiaj będzie okazja, żebyś zaprezentował.
Zobaczymy. No, miejmy nadzieję, że wygramy dzisiaj. To takie też nastawienie.
Dać panowie, tak jak w meczu z Radziankowem, wszystko zależy od nas. Pokazaliśmy, że potrafimy się, potrafimy walczyć i w wszelkich ciężkich momentach mecze wygrywać. Więc nic, tylko to potwierdzić w następnym meczu. Zapierdol każdy, panowie.
Kto wygra mecz? Rozwój! Koncentracja od pierwszych piłek. Asekuracja od pierwszych piłek. Mądro.
Panowie, powodzenia bez kontuzji.
Kto wygra mecz?
Kolecio, czemu za boiskiem?
Ech, problem. E...
Mówiłeś o dwójce, że cię dwójka nie bolała w mar- no, tydzień temu.
Tak, tak. Znaczy w czwartek na treningu e, poczułem ukucie w dwójce. Zgłaszałem to już od razu też fizjo- Manolowi. E, no i spowodowało to, że na meczu grałem na przeciwbólowych tabletkach.
Z cydrami już.
Tak, z cydrami. W sześćdziesiątej minucie już dałem trenerowi znać, że no nie dam rady po prostu. Zszedłem, no i od razu nasz cudowny fizjoterapeuta z fizjo nam załatwił U S G, znaczy mi załatwił U S G na, na poniedziałek, no i na U S G wyszło mi, że mam naderwaną dwójkę na odległość siedem centymetrów z krwiakiem. Mm, więc tak po względnych takich rozmowach e, okazało się, że mam dwa tygodnie takiego luzu. Mniej więcej dwa tygodnie, coś takiego, bo musi po prostu krwiak wchłonąć i w poniedziałek, następny, następny poniedziałek mam mieć U S G robione i jak wyjdzie wszystko dobrze, to normalnie do treningu.
Czyli co, jest szansa, że Szczakowianka i drama.
Tak, Szczakowia, tak, Szczakowianka i drama jest szansa.
Czyli dwa ostatnie. No to kułuj się.
Tak, tak. Dzięki.
Jak tam zdrówko?
Coraz lepiej, powolutku do przodu. Yy, Za dwa tygodnie może do jakiegoś już takiego treningu na boisku wejdę, także bardzo pozytywnie.
No ale w tej rundzie już nie pomożesz.
No w tej rundzie już raczej nie zagram, ale, ale dobrze, tylko, tylko tyle przerwy mam, a nie, a nie coś więcej.
Dobrze Igi, dobrze Igor, o to chodzi! Dawaj, dawaj, odważnie chłopaki, odważnie!
Brawo Igi, Maksiu, szybciej w światło, bo nie ma tam komu wrzucić.
Dobrze Fabian, dobrze, próbuj! Jest! Jest! Brawo! Jest! Brawo! Brawo panowie! Super Fabian! Super Fabian!
Brawo Maksiu, Maksiu!
Brawo!
Brawo.
Domin, teraz zapierdalasz.
Dawaj, dawaj! Doskocz, doskocz, doskocz! Panie sędzio, po co my gramy? Tomcio środek trzymaj, Tomcio środek trzymaj! Brawo!
Czwarta władza.
Żyjesz tą pachwiną.
Bardzo dobra zmiana, szacun.
Co powiedziałeś? Co dziwnie?
Dziwnie się na wyjeździe wygrywa.
Ja ostatnią wygraną poza Katowicami to w Siewierzu widziałem.
Ale chciałbym, chciałbym yy, powiedzieć jedną rzecz. Jan Adamiec na rozgrzewce powiedział mi tak: wygramy dwa jeden, drugą strzeli Max, a pierwszą prawdopodobnie Czesiek. Wszystko zgadza. Także jest wróżbita Adamiec.
Niesamowite.
Niesamowite, niesamowite. Ile to zdrowie kosztuje, panie Macieju?
Janek Wróżbita, podobno to przewidziałeś.
No tak. No, przewidziałem, no. Raz.
Jakbyś, powiem ci, dziesięć złotych na takie coś postawił, to chyba byś...
No, no z tysiaka mógłbym wyciągnąć.
No myślę, że więcej.
Może to trzeba zacząć jakoś wykorzystywać tę tą czutkę.
No tak. Ale pierwszy raz się sprawdziło, bo często obstawiałem z golem przed, na treningach i rzadko siadało, a teraz idealnie jeszcze obstawiłem ostatniego strzelca, że Maksiu strzeli na dwa jeden.
I
Przy wyniku jeden jeden strzeli na dwa jeden. Więc fajnie.
zegarmistrzowska precyzja.
No tak.
Nerwowo jak zwykle, nie?
No, jeszcze w końcówce docisnęli nas, jeszcze prawie karny mógł być, mógł gwizdnąć.
Prawda.
No nerwowo. Na, ła- na ławce też są emocje.
W drugiej połowie zobaczyłem sens k***a tej roboty. I teraz tylko wiecie, co mnie boli najbardziej? Że my te pokłady wyzwalamy wtedy, kiedy jest k***a problem, co sami robimy. I teraz nie zawsze wrócimy do tego meczu, nie zawsze nam się uda. Ale zobaczcie, jakie wy macie pokłady i z tym przesłaniem chciałbym was zostawić na, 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 na następny tydzień, mecze ostatnie trzy, że gracie tak od początku, to wtedy ten rozwój będzie się cieszył i będzie miał sens szkolić takich odważnych ludzi, którzy tak grają w piłkę. Bardzo wam dziękuję, cieszcie się, bo to jest ważna rzecz, którą zrobiliście. Czterech porażkach, drugie zwycięstwo, zasłużyliście na to!
Co Kulon, po Podlesiu, po czwartej z rzędu porażce my powiedzieli, że my się tak lekko nie poddamy. No i dwa mecze, sześć punktów i trochę idziemy w górę tej tabeli.
Tak, i tak jeszcze tak jeden z najlepszych naszych zawodników jeszcze złapał tak groźną kontuzję, to wydawało się, że będzie ciężko, a tu jakby na przekór wszystkiemu, kurde, szczęście dla nas.
Lojdzik, czekamy na niego.
Dwa mecze, sześć punktów, no. Także
Szacun dla Czesia po dwóch karnych zmarnowanych dzisiaj podszedł i
no ma jaja, no. Wczoraj się go pytałem na treningu, czy podejdzie. Mówi, podejdzie. A prezes mu wołał, nie, Czesiu, oddaj, oddaj. A nie. Ma chyba w nosie prezesa, także. <laughs> Pyrsk!